Dzisiaj w środę trzynastego grudnia śnieg stopniał. Ja niestety choruję, także w stanie jestem dość kiepskim, ale chociaż tak wyjdę raz, zobaczyć, jaka to sytuacja. I muszę powiedzieć, że jest strasznie dużo rzeczy do porządkowania. No dzisiaj nie będę nic robić, bo się nie nadaje, ale chciałam pokazać ten cudowny widok, mianowicie tą irgę poziomą. Niektórzy na nią mówią rybie ości. Widać dlaczego. I pokazać, jak mimo że u mnie jest to największy absolutnie cień, jak tutaj pięknie ona się rozwinęła. To jest chyba trzeci, może nawet już będzie czwarty rok. Jakie ma śliczne owoce. I to, co się u mnie nie sprawdziło, czyli jarzębina, została zastąpiona właśnie przez inne pomysły, to znaczy ja mam różne ogniki, głównie pomarańczowe i żółte. I właśnie jedną z tych opcji w zamian jarzębiny czy kaliny, która u mnie się przyjęła, ale jest tylko jeden krzew i też nie bardzo tak kwitnie i owocuje, więc to jest właśnie świetne zastępstwo. Także te irgi <clears throat> świetnie się tu sprawdziły. Ja kupiłam na pewno z dziesięć różnych krzaczków, posadziłam w różnych miejscach, ale tutaj absolutnie najlepiej się to sprawdziło. To jest to wejście do mojego ogrodu, gdzie dalej się idzie na, na altanę. To jest zupełna jakby cienist, najcienistszy chyba kącik w ogóle w ogrodzie. Przesmyk między dwoma budynkami, moim i pani sąsiadki. I tak jak mówię, mimo że tutaj też ocienia przecież w sezonie jak robinia szczeciniasta ma liście, to ona i tak sobie radzi, ta irga, ona kwitnie. A wsadziłam ją tak naprawdę po to, że pod spodem, jak widać, nie padły jeszcze wszystkie paprocie. Jest tu kilka odmian paproci, niektóre padły, inne nie. I mianowicie ja zawsze marzyłam, żeby mieć paprocie, ponieważ moja babcia miała zawsze paprocie na Małopolsce, właśnie pod domem. Ale niestety są sezony, kiedy zjadają je ślimaki zupełnie. Też one zamierają na zimę. I ta irga to miała być, no raz, że chodziło o te owoce w zastępstwie właśnie za jarzębinę, a druga sprawa, że miały być też w miejsce, gdyby zostały zjedzone paprocie, to żeby tu nie było tak goło. I to też się sprawdziło. Także w tym roku nie było tak źle, ale poprzedni rok na przykład prawie zupełnie zostały zniszczone. I wtedy te irgi tutaj świetnie sobie dały radę. Tutaj z boku jest jakaś inna odmiana irgi.
No, chyba Damerera, ale ona się gorzej troszkę sprawdziła. Także najlepiej chyba ta irga pozioma. Też nieźle. Ja już mówiłam o tych zimozielonych krzewach. Naj, absolutnie najlepiej radzi sobie ten e, z tymi liśćmi typu variegata. On ma taką skomplikowaną nazwę, jakąś arbomarginata, coś takiego. Ja kiedyś mówiłam, że kupiłam go trzy sezony temu w szkółce Kiełkowscy i on sobie tu świetnie radzi. Natomiast gorzej dużo radzi sobie ten kupiony w szkółce na miejscu, tutaj we Wrocławiu. Każdy wie, że u nas jest taka szkółka koło ogrodu botanicznego. Kupiłam tam na miejscu i po prostu zostały liście wyjedzone. O, proszę. Przez dziada, który, z którym będziemy walczyć pewnie w przyszłym sezonie, bo już teraz to nie ma co. Tak to generalnie wygląda. Trochę jest obraz nędzy i rozpaczy, ale to znaczy głównie dlatego, że widzę, ile tu jest do zrobienia, co tam padło. O, liście hortensji przemarzły, ale na przykład liście pięknotki, która nigdy nie kwitła, ale liście ma bardzo piękne. To jest dla niej za dużo cienia, ale ja już jej nie będę przesadzała, także ona nie kwitnie, ale, ale liście ma zdrowe. Też budleje sobie tu w cieniu radzą. Widać też w tych kikutach y, y, drzew i krzewów, widać też, co zostało z owoców. Tu jeszcze parę przemrożonych owoców pigwowca, róże, także ptaszki mają co jeść. Z tyłu też kolejny y, zastępczynie jakby jarzębiny, czyli właśnie to, co mówiłam, ognik Orange Glow. Tam z tyłu też jest ten żółciutki, czyli Soleil. Tutaj rozplenica o, o odmianie X. Udało mi się już, jak rozmroziły się donice, już powoli je wsadzam tam cebulę, to co nie zdążyłam zrobić przed śniegiem. Tutaj usunęłam już jedną kannę zmrożoną, jeszcze druga do zrobienia. No mówię, teraz nie czuję się najlepiej, ale powoli będę wszystko robiła. Natomiast chciałam powiedzieć jeszcze, dzisiaj nie będę długo mówić, ale chciałam pokazać coś, co muszę usunąć. O, już dzisiaj gorzej to wygląda. Już dzisiaj się niestety troszkę ten widok gorzej prezentuje. To jest truchło, że tak powiem, myszy polnej. Wczoraj to było bardzo dobrze widoczne, ale padał deszcz, więc wygląda gorzej. Ja myślałam, że mam nornicę w ogrodzie. Bo czasami tutaj widzę różne wykopane dziury i byłam, tu pan sąsiad mówił też, że chyba mamy nornicę, ale, ale to nie jest właśnie nornica, tylko to jest, okazało się, sprawdzałam to już w internecie i tak dalej. Ja to wyrzucę ją, jak się ogarnę, <laughs> ale wyrzucę ją do kosza, może w jakimś woreczku czy coś, ale to jednak była mysz polna, a nie nornica. Także generalnie te róże tutaj podsadzane w ostatniej chwili, tak jak mówiłam kilkakrotnie, sobie tu jakoś radzą.
W altanie harakiri, bo tam jest jeszcze wielki rozgardiaż, jeszcze parę klematisów niewsadzonych, zmarznięte liście tutaj widać tej malwy drzewiastej, ją na wczesnej wiośnie będę ucinać przecież do zera, ale na razie niech tu będzie jako osłona dla ogrodu. Też muszę powiedzieć, z takich ciekawych rzeczy mi jest strasznie żal, że w moim ogrodzie nie ma odpowiedniego P H do rododendronów. Ja mówiłam, że mam dwa w szpitaliku, czyli są w donicy i będę się zastanawiała, co z nimi dalej robić. Może jakieś coś, coś będę myśleć. W każdym razie na razie są tu w donicach, natomiast zostało mi kilka azalii. Między innymi tu jest jedna ta między różami i jakoś sobie radzi. I jeszcze jest druga, której na co dzień nie widać, ponieważ ona jest przykryta przez różę Happy Chappy i to jest taka, można powiedzieć, sukcesja, <laughs> tak czy inaczej, bo ta Happy Chappy, okrywowa stara róża, ona kwitnie później, czy gdzieś tak od czerwca, a póki się nie rozwinie, to wcześniej właśnie kwitnie ta azalia. Ja nie znam jej nazwy, ponieważ takie, takie nie wiem nawet, czy była, czy się zgubiła. Yy, ale właśnie fajnie, że parę tych azalii się tutaj ostało. Co tu widzę jeszcze, jak śnieg stopniał, że też liriopy szafirkowate przeżyło. One mi nie bardzo kwitło w tamtym sezonie. I tutaj też jedna żurawa, żurawka czy żuraweczka. Natomiast widzę, że turzyce dość słabo, powinnam je wyczesać, ale no nie jestem na razie w zbyt dobrym stanie, żeby tutaj się zabawiać. Tu widzę Rapsodidy in Blue. Te róże mówiłam, że oddzielnie im poświęcę film, ale no mów, potrzebuję więcej czasu i odpoczynku wyzdrowić. Jeszcze tylko jedną rzecz, mianowicie strasznie mi się podoba, że rozrósł mi się ten zimozielony wiciokrzew. Nie pamiętam jego nazwy, będę szukać, ale kupiłam taki wiciokrzew chyba w tym sezonie nawet, po to, żeby tutaj zarósł mi ten goły taki kącik. I przyszła właśnie, ja to mówię, na to mówię trójnik, taka, taka podstawka, która myślałam, że będzie taka jak, jak o ta. No to się trochę rozwaliła, poprawię ją. Ale niestety okazało się, że to jest takie rozdzielone, a nie, nie w kształcie stożka, ale pomyślałam, że i tak jak na wiciokrzew to może się nada. No i rzeczywiście tutaj na dole jest jeszcze jaśmin Stefana, jeden klematis i ten wiciokrzew, on jest właśnie, tak jak mówiłam, zimozielony. Wygląda nieźle. Przeżył ten mróz. Całkiem fajnie. Także wygląda, że tutaj będzie sobie radził.
Kiedyś może odszukam jego nazwy, ale nie lubię właśnie, że tu zawsze taka była dziura. Tym bardziej, że będę musiała usunąć ten jarząb, który no, zawiozę do mamy. Tutaj plantacja moich dwuletnich roślin zasłonięta prowizorycznie daszkiem z, z worka, żeby nie bardzo nie podlała, za bardzo podlała woda. I tak tu z brzeszku tylko się zbiera. Trzeba będzie tutaj poprawić. No zobaczymy, co to z tego wyniknie. Ta moja amatorska uprawa. No i kończę, bo tak jak mówię, jestem zaziębiona i nie mogę za długo przebywać na dworze. Idę do, do domu już, ale no pracy dużo będzie. Na wiośnie zwłaszcza. Jeszcze parę nieposadzonych cebul mam na pewno. Tutaj dużo do ucinania, do sprzątania. Co tu mówić. Mimo że wydaje się, że teraz nie ma tu nic do zrobienia, to jest pozorne. Tu właśnie jest bardzo dużo do zrobienia tych różnych rzeczy, do czyszczenia, do dokończenia, do poukładania, donice, do, tak jak tutaj, do wyrzucenia starych rzeczy, do wstawienia nowych. No tu udało mi się uratować dwa nowe, dwie nowe azalie, które przyszły tuż jak już był mróz. Mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Także no, mam słabość do rododendronów i azalii, a nie mam <laughs> ziemi odpowiedniej. Więc nie wiem, być może będę po prostu kilka hodować w donicach, póki dam radę. Bardzo lubię azalie, bo one wypełniają też tę lukę taką wiosenną, kiedy jeszcze nie kwitną róże i wiele bylin, a cebule już kończą. Lubię bardzo tą, tą grupę roślin, właśnie azalie i rododendrony. To jest chyba w ogóle grupa rododendronów, ale jest ich bardzo wiele odmian kolorów. Bardzo miło na nie patrzeć na wiosnę. I na tym kończę, bo, bo już mi zimno i jestem chora, muszę wracać. Wszystkiego dobrego wszystkim i dokończę widokiem jeszcze raz tej pięknej, ślicznej wręcz irgi poziomej.